Hej, witam Was. Dzisiaj chciałbym Was zabrać z Majdanu koło Cisnej do Wetliny na wycieczkę torami wąskotorówki. Yy, zaplanowałem taką wycieczkę, ponieważ jest majówka i jest bardzo dużo turystów na szlakach turystycznych i ogólnie w górach. Bieszczady są przepełnione, a tutaj jak widać nikogo nie ma. No i raczej nie będzie, bo ludzie wolą chodzić sobie po górach, aniżeli po torach. No ale fajna wędrówka przede mną. Około dwadzieścia kilometrów marszu. Powinienem to zrobić w trzy godziny, może ponad trzy godziny. Zapraszam serdecznie na moją wędrówkę. W Wetlinie będę chciał zrobić sobie biwak. Zostanę tam na noc. Będę chciał zrobić sobie biwak w miejscu, gdzie będę miał widok na Połoninę Wetlińską, no i na mój ulubiony szczyt Hnatowe Berdo. Ciężko mi się idzie, bo odległości między tymi belkami tutaj pod torami mają około, <laughs> no nie wiem, pół metra, może więcej, a mój krok jest dłuższy. No i widzicie, nie mogę jakoś tak załapać tego tempa i chyba będę szedł poboczem albo kamieniami, aniżeli tymi podkładami.
Czterdzieści sześć pszczółek mieszkało w lesie pod listkiem i przyleciała wrona i zadziobała wszystkie.
O, pani gra na ukulele. <laughs> Jestem w miejscowości Cisna i przede mną jeszcze miejscowość Dołżyca, Krzywe, Przysłup, Strzebowiska, Kalnica, no i Smerek i Wetlina. O, jest Cisna i znana knajpa w Cisnej, chyba najbardziej znana, Siekierezada.
Ktoś nawet sobie ognisko palił przy torach. Dołżyca, I love my dacia. <laughs> Jestem w miejscowości Krzywe. No jak widać tutaj znak do baru Wilczy Kęs. Bardzo fajny bar, polecam, byłem. Smaczne jedzonko. Trasa Majdan Przysłup, Majdan nieczynna do odwołania. No dlatego się wybrałem, bo sprawdzałem w internecie. No niestety tory wymagają naprawy, dlatego jeszcze mamy ten odcinek odwołany. Ale jak chcecie się wybrać na przejażdżkę kolejką, fajna sprawa, jechałem, można pojechać z Majdanu w drugą stronę na zachód do Balnicy. A tutaj mamy tory w powietrzu. Akurat są w naprawie. Tutaj takie podpory betonowe. Jesteśmy na takiej skarpie. Bardzo potężne. W środku jakieś stalowe pręty. Fajnie to wygląda. No pewnie w przyszłości to będzie wszystko działało tutaj. No ale trzeba to wszystko ponaprawiać. Ja chciałbym wam się pochwalić, mam już dziewięćset subskrybentów. Więc dziękuję wam za subskrypcję, za to, że mnie śledzicie, oglądacie, wspieracie mentalnie. No i jak będę miał tysiąc subskrybentów, to zrobię wam niespodziankę. Także czekajcie na fajną niespodziankę. Staram się jak mogę. Niby łatwe to się wydaje wszystko na filmikach, ale trudno to wszystko w ogóle stworzyć, nagrać. Także cały czas się uczę. Przepraszam za jakieś tam błędy, które popełniam. No ale wydaje mi się, że jest ok, bo niespełna cztery miesiące mam dziewięćset subskrybentów, także wydaje mi się, że jest nawet, nawet.
Jakoś ten kanał się kula. Bo nie ukrywam, że te subskrypcje mi pomagają w tworzeniu nowych wypraw, w wymyślaniu nowych pomysłów. Wszystkim dobrym duszyczkom dziękuję jeszcze raz. Jak tak dalej będzie, to mogłem wziąć maczetę sobie. Zobaczcie, co tu się dzieje. <laughs> Zarośnięte całkowicie tory. Dobrze, że jest jakaś ścieżka, bo tu są domy. No zobaczymy, co będzie dalej. O, tutaj koniki biegają. Nie widać, ale jest pastuch. Zbliżamy się do strzebowisk. Strzebowiska słyną z koni. Tutaj mają no idealne warunki. Piękny teren. Mogą sobie tutaj biegać, mają cień, słoneczko, trawy, bardzo dużo. Pagórki płasko, bagienka, źródełka, no pięknie. Tutaj dla koni wymarzone warunki. No tutaj za strzebowiskami to już mamy, spójrzcie, zapomniane tory. Chyba już z tego nigdy nic nie będzie. Eee, no czuję się, jakbym szedł w środku lasu. Dawno, dawno tutaj nic nie było robione z tymi torami, jak widać. No ale jeszcze, jeszcze jakoś daję radę iść. Może dobrze, że wybrałem się w taką porę wiosenną, na początku maja, kiedy jeszcze trawa nie jest taka wysoka. Tutaj to chyba krzyknę, bo jest taka gęstwina, że niedźwiadek może być gdzieś tam za zakrętem. O, już poznaję szczyt Czereniny Falowej przede mną, także jesteśmy w Kalnicy. O, kolejne bagna z tamą zrobioną przez bobry. Z jednej strony torów i z drugiej strony torów. Minąłem Kalnicę, idę w stronę Smereka i zmieniłem sobie buty na takie lekkie buty do biegania, Asicsy. Wziąłem sobie zapasowe. Tak myślałem, że te moje Salomony, one mają dość twardą podeszwę.
Typową w góry, w teren, a tutaj jednak przez większość trasy szedłem po kamieniach. Na odcinku Cisna Wetlina tory przycinają drogę, główną pętlę bieszczadzką tylko dwa razy właśnie tutaj, gdzie jestem, czyli w Smereku, no i przed samą Wetliną. O, widać Smerek. tysiąc dwieście dwadzieścia dwa metry nad poziomem morza. No, przed nami mrowisko mrówek czerwonych. Jak widzicie, od strony północnej mrowisko zawsze jest bardziej strome, bardziej bystre, a od strony południowej bardziej spłaszczone, tak aby czerpało więcej światła słonecznego. Tutaj to fajnie widać. Kolejne mrowisko spłaszczone od strony południowej, podobnie jak tam. Na trasie często spotykałem takie znaki, które już nie mają napisów na sobie. Zardzewiałe, widać, że mają kilkadziesiąt lat. No i mamy drugie przejście przez główną pętlę bieszczadzką przed samą Wetliną. Więc jesteśmy prawie na miejscu. Zdążę jeszcze za jasnego rozbić sobie namiot. No i cały biwak i zrobić sobie coś do jedzenia. Powyłamywane podkłady. No tutaj nawet mamy to zabezpieczenie do podkładów. O, widzicie, było tam. To się tutaj przeniósł.
Doszedłem do takiej polanki około stu pięćdziesięciu metrów od torów. Wydaje mi się, że tu będzie idealnie. O, w tamtym miejscu tu jest takie wypłaszczenie, tak żebym miał fajny widok na połoninę. Zrobię wam szybką recenzję mojego sprzętu, bo zaraz komary mnie zjedzą. To tak, w drybagu Exped rozmiar L mam śpiwór Cumulus Aerial dwieście pięćdziesiąt i poduszkę. Mój nowy nabytek, wreszcie materac Thermarest Large. Zaraz wam pokażę, jak będę rozstawiał. Nowy namiot Nature Hike Cloud Up jeden. Waży półtora kilograma. Mata do tego namiotu dodatkowa, no i oczywiście moja ulubiona karimata Bundeswehry, kostka. Rozpoczynam rozstawianie. Rozstawienie namiotu trwa niecałe pięć minut. Robiłem to drugi czy trzeci raz. Dodatkowo jeszcze rozłożyłem karimatę Bundeswehry, żeby nic mi nie przebiło mojego nowego materaca. Tutaj mamy taki worek do dmuchania. Pump sack. No i materac. I teraz tak. Tutaj mamy, tu mamy takie zabezpieczenie, które kierujemy w ten oto sposób, tak żeby było wzdłuż materaca. Nie w, nie w ten sposób, w ten sposób będziemy yy, wydmuchiwać powietrze. Tak samo ten korek musi być, widzicie, odkręcony do góry. No i mamy tutaj taki worek pump sack. Wkładamy ten zawór i bardzo łatwo, intuicyjnie pompujemy yy, materac. Można sobie do środka delikatnie dmuchnąć. Zawijamy i w ten oto sposób pompujemy. O, jak widzicie, szybko napompowałem materac. Po takiej dłuższej wędrówce trudno byłoby mi dmuchać ustami yy, materac. Jest to bardzo łatwy sposób. Bardzo fajnie ktoś to wymyślił. W ogóle się nie zmęczyłem, pompując ten materac. Otwieramy zawór, dopompowujemy ustami.
Zakręcamy zawór. Jak widzicie, materac jest napompowany. W ogóle się nie zmęczyłem. Wszystko gotowe. Całe moje posłanie. Tak to wygląda. Plecak się zmieścił. Moskitera nie dotyka tropiku. Także elegancko wszystko wygląda. Mam nadzieję, że się wyśpię. Pierwsza moja noc na tym materacu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No coś małe te placki od tortilli. No zobaczymy. Tego. Paprykę. Pomidory. Tortilla gotowa. Podgrzałem sobie placek. Zaraz to wszystko zjem, bo jestem bardzo głodny. No i kładę się spać, bo także jestem wykończony tą wędrówką dzisiejszą. Jest, jest godzina przed dwudziestą drugą, ale jestem zmęczony. Kładę się spać, więc dobranoc, miłej nocki wam życzę. Dzień dobry, wstałem o godzinie, o chyba jest za dziesięć dziewiąta, <laughs> także bardzo długo spałem. Wyspałem się, było bardzo ciepło, otwierałem nawet namiot, żeby mi się wietrzyło nad ranem. Robię sobie herbatę, śniadania nie robię, zjem sobie coś w Wetlinie i ruszam dalej do domu. O, na dzień dobry taki widoczek Połoniny Wetlińskiej mnie wita. Piękny widok. O, przede mną szczyt Hnatowe Berdo, mój ulubiony szczyt. Trochę wywietrzymy namiot po nocy. O, tak to Wygląda. I rozstawiłem się naprzeciwko hnatowego berda. Tu mnie trochę zasłaniają drzewa, ale o, tu między drzewami tutaj widać hnatowe berda. Także powoli będę pakował swój sprzęt, swój namiot, no i udaję się do domu. Dzięki bardzo za oglądanie mojego odcinka. Zapraszam na kolejne odcinki. No i czekajcie na niespodziankę, jak będę miał tysiąc subskrybentów. No i cóż, wszystkiego dobrego Wam życzę. Trzymajcie się. Hej!